Nieraz i tobie wpadnie kamień pod nogę, no i co, co? Nie kop go, proszę. Kamienie, kamienie każdemu mogą na głowę spaść, nie wiesz, nie wiesz czemu, no bo kiedy człowiek w górach żyje, żyje, to nie wiadomo, kiedy z góry spada kamień, no i tyle. Góry, góry, no i doliny, piękne krainy. Sanok widzimy, Karpaty, klimaty, Polska, to tylko Polska. Człowiek zachwyca się, piękna wioska, góry, góry. Muszyna Dolna, klimaty z dzieciństwa pamiętam, kolej była tak modna. Mama, mama na kolej wysyłała. Nie kolejowe, tylko wycieczki, wycieczki. Ja taki tam byłem zakręcony. Raz nad morze, raz na góry, góry, pomyśl, pomyśl. Morskie Oko chyba spoko, Dolina Pięciu Stawów, robię, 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 robię sobie trasę. Kiedy gubię się, no to błądzę lasem, idę czasem. Aha, swoją ścieżką. Kiedyś byłem mały, to spadałem z góry, jako dziecko było ciężko. Za rękę ktoś mnie tam złapał. Mówię, ratujcie mnie, a tu tata, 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 tata. Szacun, szacun. Wtedy płakałem i do babci chciałem, ratuj, ratuj, ratuj. W nocy, w nocy. Takie, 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 jako dziecko miałem głosy, mam już dosyć. Chcę do domu. Chcę do babci po kryjomu, no i tutaj zasnąć, ziomuś. Takie czasy, takie czasy, góry, morze, Muszyna Dolna, pamiętam dobrze to, o Boże. Tatry, Tatry, czy Zielona Góra, klimaty takie fajne. Sanok, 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 tama, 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 w Solinie byłem tam trzy razy.